Siema, witam Was serdecznie, z tej strony Trovao. Dzisiaj bardzo nietypowo, jak zresztą widać. Nie jestem na motocyklu, pogoda ku temu nie sprzyja, aczkolwiek nie wszyscy zakończyli jeszcze sezon motocyklowy, także pozdrawiam wszystkich, którzy jeszcze jeżdżą. Ale ja nie o tym. Chciałem z Wami dzisiaj porozmawiać na temat kasku motocyklowego, a właściwie o jego doborze. Jak dobrać, jak kupić swój pierwszy kask motocyklowy. Wiadomo, że teraz niektórzy z Was rozpoczynają swoją przygodę, niektórzy pozdawali prawo jazdy i tak dalej. Może przez zimę będą chcieli uzbroić się, że tak powiem, w kompletny ubiór, a więc będzie czas i na zakupy. A co za tym idzie? Dylematy, tak? Jak kupić, jak dobrać swój pierwszy kask motocyklowy. Najważniejsze to oczywiście przymierzać takie kaski. Kaski, mimo że one teoretycznie wyglądają bardzo podobnie i tak dalej, mm, różnią się troszeczkę budową, troszeczkę gabarytami, jeśli chodzi o wielkość skorupy, o wyściółki, o checkpady tak zwane, czyli te tutaj części na, na policzki. Reguła ogólnie jest taka, że mierzymy głowę na wysokości skroni, tutaj za uszami i na podstawie tego teoretycznie powinniśmy dobrać sobie wielkość kasku. Są odpowiednie oczywiście tabele, które wyznaczają takie rozmiary, ale to jest tak orientacyjnie. Wiadomo, że rozmiar rozmiarowi nierówny, także na pewno trzeba zmierzyć kask, trzeba mniej więcej dobrać jego wymiar, czyli wielkość skorupy, a później oczywiście obowiązkowo go przymierzyć. I nie może być takiej sytuacji, że po przymierzeniu kasku, no jeżeli już oczywiście wejdzie na głowę, tak, jeżeli nie okaże się, że jest za mały, to nie może być takiej sytuacji, że kask jest luźny. Szczególnie nowy kask nie może być luźny. On nie ma prawa, że tak powiem, latać na głowie czy przesuwać się w jakikolwiek sposób. Najważniejsza sprawa jest taka, żeby kask oczywiście nie uciskał. Ale nie uciskał gdzie? Nie uciskał tutaj z tyłu, na czubku głowy i na, na czole. To, że on będzie uciskał tutaj policzki, tak zwany, będzie robił się tak zwany chomik, to jest jak najbardziej normalne i również ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że ja miałem dylemat między S-ką a M-ką. M-ka była idealna. Zastanawiałem się, czy jej nie wziąć, ale sprzedawca doradził mi, że jeżeli ta S-ka mnie nie ciśnie na głowie, w sensie gdzieś tutaj z boku, z tyłu i tak dalej, yy, To proponuję wziąć S K z tego powodu, że te wszystkie gąbki, te wszystkie wyściółki, które tutaj są w kasku, czyli właśnie tutaj te cheek pady, te wszystkie gąbki, które tutaj są, oczywiście na, na czubku głowy i tak dalej, one są zdecydowanie cieńsze niż, niż te tutaj na froncie. One się, że tak powiem, dostosują do kształtu mojej twarzy, do kształtu mojej głowy i troszeczkę się uleżą. I miał rację. Miał rację z początku, kask rzeczywiście był no nawet niekomfortowy, bo, bo do, po te pierwsze jazdy rzeczywiście wyglądały tak, że wyglądają dokładnie tak jak chomik, ale spoko, wszystko, wszystko się ułożyło i, i, i wszystko gra. Yy, także najważniejsza rzecz jeszcze raz. Yy, trzeba dobrać kask tak, aby nie cisnął, ale nie był też luźny. Jeżeli będzie Was uciskać tutaj z przodu na policzkach, nie przejmować się tym, to się wszystko uleży u-, i ułoży. Yy, kaski motocyklowe mają to do siebie, że w większości te cheek pady są, że tak powiem, odpinane, wyjmowalne. Większość producentów ma w ofercie e, różne rozmiary cheek padów, można na przykład wymienić sobie na większe, mniejsze i tak dalej. Także jest to zawsze jakaś alternatywa, gdyby okazało się, że te cheek pady się już za mocno ułożyły albo kupiliśmy kask troszeczkę za duży i wymagamy, że tak powiem, od tego, od tych cheek padów tego, żeby bardziej, że tak powiem, przylegały do ciała, do twarzy. Wtedy możemy wymienić je na troszeczkę większe. To jest takie, taka, że tak powiem, ostatnia deska ratunku. Co jeszcze w doborze kasku? Bardzo ważnym elementem jest zapięcie. Ja mam zapięcie typu Double D, Double D, podwójne D. Jest to jedyne zapięcie kasków motocyklowych uznawane w sporcie motocyklowym. Bez takiego zapięcia teoretycznie nie powinniście wjeżdżać na tor wyścigowy. Teoretycznie, tak? No nie jesteśmy zawodnikami też. Tutaj aż tym bym się tak nie sugerował. Ale dlaczego ja wybrałem takie zapięcie? Z racji tego, że ma dosyć specyficzną budowę, bo tak jak widzicie, tutaj praktycznie jest tylko parciany, parciana taśma. Czyli nie ma tutaj elementów jakichś sprzączek, jakichś tak, tych mikroklików. Takie są zapadkowe zapięcia. Ja mam problem z tym, że mam dosyć duże jabłko Adama, tak zwanego gula. I każde inne, każde inne zapięcie po prostu sprawiało to, że tutaj mnie zawsze coś obcierało, dociskało i było to bardzo niekomfortowe. Do czasu aż przymierzyłem kask z Double D. Także no także to, no także ja wybrałem coś takiego. Yy, najbardziej popularne obecnie na rynku są właśnie kaski z zapięciem zapadkowym, tak zwany mikroklik.
No i co? No i chyba tyle, nie? Kask. Ja tu mam szybkę zamiennik H J C, ale dymioną. W oryginale mam jeszcze pinlock. Pinlock bardzo fajna, fajna sprawa. To są takie dwa, że tak powiem, bolce po jednej, po drugiej stronie szybkiej kasku. E, to moment. Zaprezentuję. To jest oryginalna szybka od kasku. Jak widzicie, tutaj ma takie dwa bolce, na które od środka przychodzi kolejna taka malutka szybka. Ona jest bardzo elastyczna i powoduje to, że kask po prostu nie paruje. Tworzy się tak zwana poduszka powietrzna między tymi warstwami i to powoduje, że ta część, która jest tutaj, że tak powiem, wyznaczona przez tą drugą szybkę, ona teoretycznie nie powinna zaparować i rzeczywiście tak się dzieje. Oryginalne szybki H J C mają jeszcze swojego antifoga, ale on tak średnio działa, także na jakieś chłodniejsze dni pinlock bardzo fajna sprawa. Można go, że tak powiem, wypiąć, odpiąć, przemyć, wymyć, nic się z tym nie dzieje. No i to tyle, moi kochani, taki dzisiaj króciutki odcineczek z domu. Mam nadzieję, że pomogłem niektórym podjąć decyzję odnośnie kasku, wyboru kasku motocyklowego, bo reszta ubioru to wiadomo, przymierzacie, jeśli jest dobry, to, to wszystko ok. No, rękawiczki, buty, no to nie ma żadnej filozofii, to wszystko jeśli pasuje na starcie, to już będzie ok. Ale z kaskiem rzeczywiście są pewne dylematy, sam miałem taki dylemat, więc postanowiłem zrobić taki filmik, aby może, może komuś, że tak powiem, dopomóc w wyborze takiego kasku. A jakiej firmy? To już kwestia zasobności portfela i upodobań danego użytkownika, ale także i kształtu głowy, bo kaski no różnią się troszeczkę, tak jak mówiłem na początku. Różne są skorupy, różne są te wyściółki, także nie na wszystkich, nie wszystkie kaski pasują. Przymierzałem na przykład Aerochy, które totalnie nie leżały na mojej głowie. Czułem się w nich zupełnie jak jakiś, kurczę, kosmita. A na przykład H J C A V G Shoya bardzo fajnie leżały, aczkolwiek oczywiście z punktu widzenia ekonomicznego Shoya nie wybrałem, no bo wolałem po prostu mieć wyższą półkę kasku niższej firmy, znaczy gorszej firmy niż najgorszy kask dobrej firmy. No i tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Heja!